Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wydarzyła się dość nietypowa rzecz, o której sobie porozmawiamy, ale zanim to, to standardowo przypominam, że filmy na tym kanale są codziennie od godziny dwudziestej przez cały listopad, bo trwa daily. I kurde, jeśli nie chcesz tego ominąć, to zasubskrybuj kanał razem z dzwonem i my i tobie będzie miło, win-win, wiesz jak jest. No więc dobra, na pewno choć jedna osoba z was grała w FIFA. Jak co roku czekamy wspólnie na premierę nowej części, zrobionej przez E A Sports. No to kurde, w tym roku wydarzył się jakiś historyczny przełom, bo wychodzi gra piłkarska zrobiona nie przez E A Sports, tylko przez Roberta Lewandowskiego. Wiem, co sobie my- teraz myślicie, ja gdy o tym się dowiedziałem pierwszy raz, to też myślałem, że jest to jakiś fake, ale zbadałem dokładnie sprawę, nie jest to fake, gra ta nawet ma swój własny trailer i wygląda na zrobioną nawet z takim dobrym poziomem, więc nieźle. Sama gra nazywa się Football Coach i z tego co widziałem po trailerze, to jest to coś nowego, bo to połączenie menadżera piłkarskiego z grą R P G i gra ta została wyprodukowana przez studio, uwaga, R L dziewięć Games S A. Więc skoro studio jest nazwane jego inicjałami, to chyba możemy spodziewać się kolejnych produkcji z tego studia i myślę, że może powstać, jeśli ta gra się dobrze przyjmie, druga część lub jakaś inna poboczna, taka coś w podobie FIFA i Robert spróbuje zrobić jakąś konkurencję. I tak jak już mówiłem wcześniej, gra ta ma swój własny trailer na swoim własnym kanale, więc prócz własnych restauracji Lewandowski może pochwalić się już własnymi grami, znaczy grą, bo nawet można ją już dodać do listy życzeń na Steamie. Nie wiem jak wy, ale ja czegoś takiego się nie spodziewałem, ale jest to coś fajnego i fajnie, że Polacy próbują podbijać rynki, bo zawsze fajnie patrzy się, gdy Polska zajmuje szczytowe rankingi w jakichś dziedzinach, wiecie o co chodzi. Według mnie, jeśli ta gra będzie fajnie ogarnięta, to pójdzie bardzo fajnie sprzedażowo, bo Lewandowski ma duży fanbase. No jest topowym piłkarzem, więc sama sława wystarczy do tego, żeby sprzedać naprawdę dużą ilość gier lub po prostu samych pobrań tej gry, ale raczej będzie ona płatna lub nie, kto wie. Ja oczywiście życzę sukcesu tej grze, bo tak jak już mówiłem, fajnie jest widzieć Polaków gdzieś wysoko. Oby ten projekcik się udał i wychodziły kolejne fajne nowe rzeczy spod tego studia. Ja całą sprawę będę dokładnie śledził i będę was update'ował, jeśli wydarzy się coś nowego. A tymczasem dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że do końca. Przepraszam, że taki krótki film, ale dzisiaj po prostu mam za dużo rzeczy do ogarnięcia i nie dam rady nagrać nic więcej, tak żeby film pojawił się jeszcze dzisiaj, więc musicie mi to wybaczyć. Postaram się to wam wynagrodzić w najbliższym czasie. A póki co dziękuję, że oglądaliście. Subskrybujcie, lajkujcie, wiecie co robić i do następnego filmu. Siemano!